Sylwia, jest nowy dodatek, ale tylko domek, bez mebli. Nowy dodatek, ja mam. Już jest! Nowy dom! Dzięki wielkie, kochani, za te wszystkie komentarze. Zatem sprawdzamy. Chyba już wiem, o co Wam chodzi. O budynek bonsai. Coś, co jest idealnie w moim stylu. Ja uwielbiam drewno, kolor brązowy, no i mnóstwo roślinek. Faktycznie nie ma tutaj żadnych mebli, ale chyba sobie jakoś poradzimy. Czas na budowanie. Znajdźmy zatem idealne miejsce. Myślę, że tutaj na wzgórzu, zaraz obok domku dla zwierzaków. Poszukajmy ten nowy domek, gdzie on jest? Tutaj. Dobra, mam go. Czas na budowanie, oczywiście w błyskawicznym tempie. No i wchodzimy teraz do środka. Uwaga, uwaga, czas na pierwsze wrażenie. Jest pomieszczenie numer 1, pomieszczenie numer 2. Trzecie ma przepiękne wyjście na taras, czy też po prostu na ogródek, a tutaj obok jeszcze kolejne dwa pomieszczenia. Na początek poznajcie jeszcze dwie dziewczyny, które zaraz się tutaj wprowadzą. Wyglądają przepięknie, są spakowane. To co? Czas na wielkie budowanie. Myślę, że to będzie idealne wejście do naszego domku. Tutaj zrobimy sobie po prostu jakiś przedpokój, coś takiego. Wybieramy odpowiednie meble. Ważne, aby miały takie fajne, stonowane kolory. Dam od razu sobie oświetlenie, coś, co będzie chyba tutaj pasować idealnie, czyli takie te moje ulubione koszyczki. Od razu je sobie zapalę, żeby zrobiło się nam jaśniej. W takim korytarzu powinno być oczywiście lustro. Widziałam gdzieś taki fajny patent na ozdobienie ściany takimi oto półkami. Dzięki temu będzie to wyglądać jak takie panele na ścianie. No i mega mi się to podoba. Zobaczcie, jaki fajny klimacik to nam tworzy. Używam oczywiście półeczek w różnej długości. Myślę, że na samej górze damy jeszcze taką większą półeczkę i jeszcze jedną na samej górze. Zobaczcie, pięknie się to prezentuje. Chciałabym jeszcze dać takie wieszaczki, ale myślę, że idealnie się tutaj sprawią. Takie zwykłe po prostu małe wieszaczki. Ten korytarz wygląda przepięknie. Dorzucę sobie jeszcze jedną ławkę tutaj z tej strony. No i musimy pomyśleć teraz o kolorze ścian, o podłogach i o jakimś dywanie. Czas teraz jeszcze na dodatki, które sprawią, że to pomieszczenie będzie wyglądać jeszcze piękniej. Oczywiście muszą się pojawić roślinki. To jest coś, co ja uwielbiam, coś, co ja kocham. Więc dajemy sobie kwiatki. Dajmy sobie może tutaj na wejściu jeszcze więcej takich jakby bonsai. Fajnie to też wygląda. I na wejściu dajmy jeszcze fotel. O, właśnie, ten taki wiszący. Zobaczcie, o, w ten sposób powieszony. Do niego dostawimy sobie jakiś mały taki stoliczek. No i już mamy super klimat. Czas na jeszcze więcej jakichś ozdób i oczywiście na kwiaty. Dorzucam jeszcze mięciutkie poduszeczki. Chciałabym dać jeszcze kwiaty wiszące.
Kwiatka jeszcze tutaj jednego na wejściu. Kaktusy pięknie będą tutaj również pasować. Myślę, że wykorzystam je w innym pomieszczeniu. Możemy spróbować dać jeszcze o te kwiatki takie przy samym suficie. One są takie jakby takim pnączem. No i mamy to. Pierwsze pomieszczenie zrobione. Przepiękne wejście do domu. To co zrobimy teraz obok? Może jakąś małą kuchnię? Niech będzie. Więc szukamy sobie lodówki, najlepiej takiej jasnej. Teraz jeszcze blaty, kilka półeczek, tak abyśmy mogli poukładać różnego rodzaju sprzęty. Myślę, że dwie półeczki wystarczą. Wybieramy teraz odpowiedni kolor tapety. Myślę, że ten brązowy będzie nam tutaj pasować. Pięknie się prezentuje, chociaż te takie deski też są fajne. No i możemy jeszcze spróbować dać coś zielonego. Na samym środku stoliczek. Dorzucamy sobie krzesełka. Ja postawię na takie zwykłe drewniane. Dwa mniejsze i dwa większe po obu stronach. Czas teraz na ozdabianie. Ja już wiem, co będzie wisiało obok tych przepięknych półeczek. Chciałabym zrobić taką ścianę z kwiatów. Dorzucamy sobie zatem dwa takie piękne kwiatki. Kilka wiszących jeszcze z tej strony i tutaj, może zaraz przy naszej lodóweczce bym chciała. O, tutaj tak z boku. Oświetlenie, no i jakieś gadżety kuchenne. Na środku stołu ląduje patera. Dorzućmy sobie jakieś przepyszne dwa napoje. Możemy ustawić miseczkę, tutaj jeszcze dzbanuszek, kilka talerzyków, z tej strony jeszcze garnek, jeszcze jeden dzbanuszek, możemy dać jeszcze ten garnek, no i może jeszcze coś do jedzenia. Co by tutaj damy? Może kawę. Tutaj jeszcze coś pysznego do picia. To wydaje mi się, że jest mleko. Kuchnia minimalistyczna, ale skończona. Są tutaj jeszcze nasze dziewczyny, które mi się schowały tutaj za meblami. One sobie spokojnie tutaj usiądą, zanim się odpowiednio wprowadzą. Kolejne pomieszczenie. No tutaj nie ma zbyt dużego wyboru. To musi być przepiękny salon. Ale najpierw zacznijmy sobie od tego tarasu, bo tak sobie pomyślałam, że może zrobimy tam grilla. Stawiamy sobie taki przepiękny ruszt. Obok tego rusztu damy sobie taki nieco mniejszy stoliczek. Przydałyby się jeszcze jakieś roślinki. Gdzieś tutaj widziałam taką piękną pergolę, która by pasowała, taka przepiękna ściana cała. O, w ten sposób. Dajmy sobie jeszcze taką mini fontannę. Powieśmy jakieś fajne dzwoneczki. Co do oświetlenia, to postawimy sobie lampioniki, które będą nam się pięknie tutaj świecić. Podłogę wymieńmy. Może zrobimy jakieś takie fajne kamienie. Da radę? O nie, na tarasie nie można tego zrobić. Przez pomyłkę zrobiłam to teraz w salonie, więc na tarasie spróbujemy położyć dywanik. Właśnie taki zrobiony z kamieni. Jeden, I drugi obok. Bułkę łączymy sobie z kukurydzą. Chciałabym zrobić hot doga. O właśnie, coś takiego. Dorzucamy jeszcze lemoniadę. Odpaliłam ruszt i mam już tutaj przepyszne jedzenie. Kurczak oraz kawał chyba jakiegoś steka. One już się pieką, zobaczcie, chwila, moment i już się robią. Więc szybciutko musimy zrobić salonik. Co by tutaj wybrać? Te takie zielone mebelki, one chyba będą tutaj pasować. Zatem bierzemy sobie coś takiego. Z tyłu za plecami kolejne kwiaty i znowu wykorzystam te, które można tak jakby przykleić do ściany. Zmienię tylko szybciutko kolor ścian, bo te białe kompletnie mi tutaj nie pasują i może wybierzemy coś takiego. Znowu stonowane kolory, wszystko pięknie do siebie pasuje. Potrzebujemy teraz stoliczek. Możemy wybrać taki biały, ale ja bym chyba chciała wybrać o ten taki drewniany, idealnie. Mebelki, dajmy tam w rogu jakiś regał, taki słupek, który będzie tutaj pasować z tyłu przy ścianie, przy tej naszej roślince. Jakieś ozdoby na tym regale, co będzie pasować do tego klimatu boho. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Może dajmy tego kwiatka tutaj na środku stołu. No i oczywiście książki. Bez tego oczywiście nie może się obejść. Salonik wygląda przepięknie. Aby było mięciutko i milutko, dorzucamy sobie jeszcze dywanik. No i jest zrobione. Zobaczcie, kącik jest przepiękny. Z tej strony może byśmy dali jakiś kącik z komputerem. Może po prostu takie miejsce do pracy. Położyłam sobie taki stół. Do niego wybierzmy teraz odpowiednie krzesełka. Myślę, że te będą ok. Aby móc pracować, dorzućmy tutaj jeszcze komputer, ale wybierzemy taki o zwykły, prosty monitor. Możemy dorzucić jeszcze koszyczek, w którym będą jakieś potrzebne przybory. Pisak, długopis. Możemy dorzucić jeszcze jeden długopis, taki różowiutki, zakreślacze. No i słuchajcie, tutaj dorzucimy jeszcze taką ściankę. Gdzie ona mi się tutaj schowała? Chodzi mi o to, taka jakby przegródka. Zobaczcie, w ten sposób ją stawiamy i ona troszeczkę nam zasłania tutaj to miejsce do pracy. Jak Wam się podoba salon? Dajcie mi koniecznie znać na dole w komentarzu. Zapomniałam tylko o jednej rzeczy. Przecież musi być jakieś oświetlenie. Co by tutaj wybrać? Podobają mi się te lampeczki. Może je tutaj ustawimy z tej strony. Jak je zapalimy, to mają takie fajne światełko. Natomiast tutaj Oprócz oświetlenia zrobimy jeszcze jakąś taką fajną aranżację z roślinek. Roślinek nigdy za wiele. Ja uwielbiam roślinki sama w domu. W swoim prywatnym mam ich bardzo dużo, więc ustawiamy jedną obok drugiej, a pomiędzy nimi dajmy jeszcze lampioniki, te, które były na balkonie, te, które tutaj pięknie pasują. Będzie można je zaświecić i będzie bardzo fajny klimacik. Jest salon zrobiony, ale wiecie co? Zostały jeszcze dwa pomieszczenia. O rany! No i czego nam brakuje? Łazienki oczywiście! Mam nadzieję, że z nią nie będzie problemu. Na początek robimy sobie prysznic, czyli taką ściankę, tutaj miejsce, gdzie leci woda. Dorzućmy teraz wannę. Myślę, że po prostu pójdziemy w taką klasykę i weźmiemy tę brązową wannę na samym środku. Dorzucamy sobie umywalkę. Musimy dać koniecznie toaletę. Myślę, że w takim stylu brązowo-drewnianym wszystko będzie idealnie do siebie pasować. Lustro. Lustro takie, które nam się tutaj zmieści, więc może jakieś takie mniejsze lusterko. Dajmy miejsce na ręczniki, więc potrzebujemy ten oto wieszaczek. Dzięki temu możemy powiesić ręczniki. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Bierzemy i na tym haczyku po prostu to sobie w ten sposób wieszamy. Skromna, może bez szału, ale mi się podoba ta łazienka. Zostało ostatnie pomieszczenie. No i tak wypadło, że jest najmniejsze, a my musimy tutaj zmieścić dwa łóżka dla dwóch dziewczyn. Co my teraz możemy tutaj wymyśleć? Chyba te dwa łóżka będą idealnie tutaj pasować, no bo nic innego tutaj nie mamy. Piętrowych łóżek takich ładnych nie ma drewnianych, ale dobra, te kasujemy jednak i damy sobie te jeszcze mniejsze dwa łóżka z taką białą pościelą. Postawimy je sobie chyba jedno obok drugiego w ten sposób. Dorzuciłam ściankę, która będzie imitować nam takie jakby rośliny. No i tutaj planuję tych roślinek mieć jeszcze więcej, więc zróbmy tak, aby na każdej półeczce była jakaś fajna roślinka, aby stworzyć taką jakby zieloną ścianę. Dorzucam wszystkie w tych takich małych, pięknych doniczkach. Jeszcze tutaj takie nieco mniejsze na samym dole. I zobaczcie, jak pięknie się to prezentuje. Ta sypialnia jest malutka, ale wygląda chyba ok. Przydałaby się jeszcze jakaś mała, chociaż taka komoda, jakaś najmniejsza szafka. Jedyne, co znalazłam, to takie białe komody i chyba będę musiała je w ten sposób tutaj ustawić.
Na sam koniec zmieniam jeszcze podłogę na taką fajną, klasyczną, drewnianą. Dorzucę sobie jakieś dywaniki, chyba pójdę w kolor biały, więc weźmiemy sobie takie chmureczki, dorzucimy je tutaj na samym dole przy komodach, a jeszcze z góry chciałabym, aby zwisały kolejne roślinki. Wybierzmy teraz sobie te paprotki, takie wielkie. Powiesimy je z każdej strony i nieco wyżej, i nieco niżej. Jedną paprotkę sobie zostawimy nawet tutaj. I chyba udało się. Skończyłam. Przepiękny domek w stylu boho. Zupełnie nowy, który daje możliwość zbudowania przepięknego miejsca. Ja zagospodarowałam każde pomieszczenie, no i ten domek jest idealnie w moim stylu. Czy dziewczynom się spodoba? Uwaga, uwaga, chyba są zachwycone. W ich oczach nawet pojawiły się serduszka. Wejście do domu od razu zachęca. Tutaj możemy ściągnąć buty, ściągnąć kurtkę i od razu wskakujemy do kuchni, gdzie możemy zjeść coś przepysznego. Razem z dziewczynami idziemy do salonu, siadamy sobie na fotelach, jest wygodnie, milutko. Pamiętacie, możemy iść jeszcze na balkon, na grilla, do łazienki, aby się odświeżyć. No i najważniejsza rzecz, na samym końcu mamy sypialnię dziewczyn. Czekam na kolejne Wasze propozycje, co mam zbudować w świecie Toca Life World. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was cieplutko. No i dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy już budowaliście coś w tym nowym domku. Pa, pa!